Halo, witam wszystkich.
Я снова был наедине с ужасом. И мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза. В прямом смысле этого слова.
A oto jest Metro 2033 i o mój Boże, tam stoi... Czy coś... Tu jest! Szukałem sobie drugiego kapcia, myślę, dobra, no to nagram. Najwyżej będzie mi zimno w stopę. Okazuje się, że był zaplątany w kółka fotela. Jest bibliotekarz, z którym najlepiej nie rozmawiać. Na szczęście nie musimy mieć maski gazowej w środku, bo mi się skończyły filtry. Świetnie. Nie powinniśmy z nim za bardzo interaktować. Jak go napotkamy, to patrzeć mu w oczy. I... O ja pierdolę. Nie mam za dużo czasu na tym cholernym... A. Najgorsze jest to, że to jest etap quasi skradankowy. Świecę się lekko na zielono, mimo że nie mam włączonego noktowizora. I tędy. Na górze jest. O, o, o! Odejdź. Uff. Ciekawe te bibliotekarze.
Nie są w sumie agresywni. To dobrze, mogę mieć na nich wyjebane. Do momentu, aż nie będę musiał obok jakiegoś przejść, wtedy będę musiał... E? Miały być nieagresywne. Aha, nie zadało mi to obrażeń, dobrze. Tu był. <laughs> Gnida. Jak tam? Blisko, ale nie dość blisko. Ja muszę zejść do piwnic, co nie? Po cholerę ja łażę. Ja włażę wyżej i wyżej. Czekajcie. Nie to. Znajdź dokumenty, znajdź wejście do tajnego archiwum wojskowego. Okej. W sumie pokażcie mi tą mapę. Nie to. Dobra, zmień sobie ten filtr. Okej, czyli stąd nie wyjdę. Hehe, he, he. Nie no, wyjdę. Tylko będzie to ode mnie wymagać troszeczkę postarania. Jak się postarać? A no tak. Tędy? Ale jak tamtędy? Nie lubi światła. Rozumiem.
Fuck. A, jeszcze raz włazić. What ty? Picku materi per... Tej! Dopiero co mi mówili, że mam im patrzeć w oczy. What the fuck? A jakby teraz zrobić takie run for it? Tak spróbować jak najszybciej się rozejrzeć w okolicy. I nie wiem, potem może jak nam się uda wypatrzyć wszystko, no to zbiec najszybszą drogą. Nie marnować za dużo apteczek, ani filtrów. Na razie to ja w sumie nie wiem, gdzie jestem. Co ja robię, kim jestem. Po co tu jestem? No po co tu... Po co tu jestem, to ja wiem. Odszukać dokumenty na temat tajnego... Nie tajnego, tylko na temat tego, gdzie znajduje się schron rakietowy. Który, co dla nas wygodne, ma... A, tędy. Nie, nie tędy. Który, co dla nas wygodne, ma... Jak to nazwać? Programy startowe rakiet atomowych? To nie jest najlepsze słowo, ale lepszego nie mam. Okej, czyli nadal... A, dobra. Tutaj byłem i spadłem gdzieś tutaj w okolicy. Nie powinienem tego robić. Biegnij, Forrest, biegnij! Fuck, fuck! Kurwa! Biurko. Na chuj to tam biurko w ogóle stoi?
Nie wiem, gdzie jestem. Tędy. Kurwa! Arr. Ale Marcisławie, idź powoli. Nie ma kurwa powoli, nie mam dość filtrów, żeby iść powoli. Uduszę się w trakcie. Teleportuje się nagle za mnie? Tak, bo to skryptowana rzecz. Okej. Dlaczego spadłem? Co się stało? Co się stało? <laughs> O, proszę bardzo. Widzicie, wystarczyło pobiec. Wystarczyło pobiec.
Подземное хранилище было жутковатым местом. Я не знал ни где искать, ни даже как выглядело то, что я пытался найти. Но неведомый ангел-хранитель помог мне.
Aj, chłopie, to tak samo jak w Stalkerze z X13? Też nie masz pojęcia kompletnie, czego szukasz, ale ostatecznie to znajdujesz. Ich tu jest więcej. To jest archiwum. Czym są bibliotekarze? Nazwaliśmy tak te istoty, bo były zbyt przerażające, by Pozostać bez nazwy. Jedno nie ulega kwestii. To nie są zwykłe zwierzęta. Nie mam pojęcia, co było punktem wyjścia w procesie mutacji popromiennej, ale są zdecydowanie zbyt sprytne jak na zwykłe zmutowane zwierzęta. W ich oczach widać błysk inteligencji. Nie mamy nawet pojęcia, co takiego one dostrzegają w naszych oczach. Ale jeśli nie uciekniesz, nie walczysz i tylko patrzysz wprost na jednego z nich, coś się dzieje. Pozostajesz przy życiu. Mimo że każdy z nich potrafi roznieść doświadczonego i dobrze uzbrojonego żołnierza jak robaka. Czy to możliwe, że patrząc człowiekowi w oczy, przypominają sobie jak przez gęstą mgłę, że kiedyś także byli ludźmi? Chuja prawda, spróbowałem i gówno wyszło. To nic nie ma. Nie będę się przez pajęczynę przedzierał. Co? Aha. Naturalne odcięcie drogi powrotnej, co nie? Tu jest głęboko i nie chce mi się tam... O, widać dno? A nie aż tak głęboko. Shit. Fuck! <laughs> Kurwa. Wyżej. Teraz gdzie? Tu na rurę? Tam. Kurwa. On tu nie wejdzie, co nie? Nie może wejść na schody. Jest za szeroki. Co ja tu mam? E? Tu. Fucker.
Okej, zapisuję. Zapisało. I zajebiście. Nie chcę tam schodzić. Nie chcę. Nie chcę. Dobra. Śpi. Kutas. O kurwa, obudził się. Kutas. Gdzie ja w ogóle mam iść? Tam jest przejście. Czyli nie do małpy. Przepraszam bardzo. Nie wolno nazywać bibliotekarza małpiszonem. Ja. Okej, gdzieś wlazłem. <laughs> Gdzieś idę. Ja gdzieś idę. Jest jakiś zawór, nie mogę go przekręcić. To dobrze. Znowu zapisuję. Kolejny śpi. Uff. Dobra, na schodach jesteśmy bezpieczni. Do tego już doszliśmy. Więc jak co, uciekamy na schody. Czy ja kiedyś miałem... Ej! Kojarzę te obudowy. Mhm. Jest save, do którego się nie dostanę i jakoś tak kurna mi się nie chce do niego dostawać. Nie wiem dlaczego, ale nie chcę. Jest zablokowane kodem.
Którego nawet nie mogę wystukać. Świetnie. Znaczy no, to oznacza, że tam nawet nie da się przejść, a to dobrze. Im mniej dróg, które da się przekroczyć, którymi da się kroczyć, tym lepiej. Mniej możliwości. Jest! Dobra, myślałem, że to już będzie to. Czy tak po prostu chwyci? O, to jest to, biorę. Aleś ty, Artiom, niecierpliwy, po prostu jakoś, nie wiem, zostawiaj na wpół otwarte. Żebyś wiedział, że już sprawdzałeś. W sumie to mu się troszeczkę nie dziwię, jakby z tyłu były te małpiszo... Nie mówić. Aha. Ma duży napis D6. Z tyłu mapę metra, to musi być to. Proszę, dajcie skip. To było otwarte.
Я нашел планы D6 и карту командного пункта, но Мельник все не возвращался. Смогу ли я выбраться из библиотеки живым без его помощи? От этого зависела судьба моей станции.
Dobra, no to wydostajemy się jeszcze z biblioteki. Kończymy grę swoją drogą. Jeszcze z dwa odcinki pewnie będą. Fok na powierzchni. Spierdalaj! <laughs> Okej. To jest dobry katarzis.
Куда едем, Кенацуале? Отброшу за 50 патронов.
Артем, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашел что-нибудь?
Давай к нам.
Ну и куда мы двинем теперь?
В храм. Артем, помнишь Хана? Это он нам помог тебя разыскать.
Хотя я так и не понял, как он это сделал.
Han.
Может, музон врубим? Танцуем, сегодня мы с тобой танцуем.
Конечно. Прокатимся с музыкой.
Ta muzyka. Fuck. O nie! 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 Nie!
Вот мы и прибыли.
Wyłącz.
Первый и единственный форпост человечества в этих местах. Внешняя база Спарты.
Иди смотри. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел.
Jest, dziękuję. Dozwolony użytek, moi drodzy, dozwolony użytek. Mniej niż 10 sekund, mam nadzieję.
Я сам радистом раньше был. И после войны, ну, еще когда единая система управления не распалась, посадили меня, значит, следить за радиоэфиром.
Wiecie co? Jesteśmy w bazie Sparty i tutaj możemy zatrzymać, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku, kiedy to albo już w kolejnym, albo w jeszcze kolejnym zakończymy wszystko.
Но мы тогда еще надеялись связаться с правительственными бункерами за Уралом. Но по этим бункерам-то в первую очередь противник и целился.
Możecie już pisać, co byście chcieli na kolejną serię.
Они ведь как сначала? По гражданским целям старались не стрелять.
Kochane dzieci Boże, siema.